Siemaneczko, witajcie, tu Kifi, a to kolejny odcinek z BRAWL STARS na moim kanale, dlatego zostaw łapeczkę w górę i suba. Dzisiaj, słuchajcie, zagramy sobie z legendą Jasiem i zagramy coś, co zwykle gram z Yoshim, ale że Yoshi jest teraz na wakacjach, no to stwierdziłem, że zagramy, słuchajcie, z kimś z widzów, tylko że mam czat wyciszony, więc nie wiem, czy on będzie wiedział, że gramy do 10 rangi, ale mam nadzieję, że tak. On ma postać 0 pucharków, ja mam postać 0 pucharków z tego, co widziałem. Mam nadzieję, że nie zmienił, więc dobrze, ja gram pierwszy raz tą postacią Lori, coś takiego i tak dalej. Myślałem, że będzie dwóch tych zadymiarzy. Gdzie on jest? Ale to jest chyba super moc w takim razie. No dobrze. Nie mam pojęcia, jak działa ta postać, więc wszystkiego będę się uczył w tym momencie. Ale widzę, że tutaj legenda Jasiu jak najbardziej ogarnia, więc postaramy się zrobić teraz, no, to, co zwykle robię z Yoshim, czyli wbijanie 10 klasy, tylko to już tym razem z kimś tutaj z klubu, z legendą Jasiem. Także zobaczymy. Najwyżej będziemy mieć lepszy rekord z widzem niż z Yoshim. <laughs> Jest taka możliwość, bo legenda Jasiu, z tego co pamiętam, to całkiem dobrze sobie radzi. Zresztą, no jak widzicie, nie ma żadnego problemu. On tą postać chyba ogarnia, mimo że gra nią niby pierwszy raz. No ale dobrze, wielkie starcie już. Bardzo szybko poszło, to jest niesamowicie szybko. O, jakąś emotkę możemy mu dać tutaj pozytywną. Dobrze. Nie wiem, gdzie jest ten ostatni. Chciałbym się rozdwoić, bo nie mam pojęcia, jak działa ten supermoc, ale nawet nie miałem okazji wbić jeszcze supermocy. W ogóle jest nienaładowana. No gdzie oni są? Dobra, tam jest, tam jest, tam jest kolcik. Chyba czeka, aż się ziomeczek jego zrespi. Nie wiem, no nie wiem. Come on, come on, bo tutaj fajnie by było pobić rekord, nie ukrywam. Chociaż oczywiście nie zależy mi dzisiaj jakoś bardzo na pobiciu rekordu, tak bardzo jak na wygraniu po prostu. No ale jak jeden był tu, to drugi gdzie jest? No. Tam jest Spike się chowa. Always cheater. Dobra, tak może być. No to jak cheater to cheatuje. Czeka, aż się kolcik zrespi. Dobrze, mamy to, słuchajcie, a więc od razu zaczynamy. Nie wiem, czy on ma jakąś zwycięską pasę, legenda Jasiu, ale ja nie mam żadnej, chociaż nie, czekajcie, mam jakąś tam minimalną zwycięską pasę. Dobra, gramy dalej, gramy dalej. Czekajcie, star dropik. <gasps> Legendarny star drop! Co jest? Co jest? Randomowo! Legendarny star drop, co totalnie randomowo. Kurde, aż się zaciąłem. Co mamy? Co nam dropi, słuchajcie? Nowe przebranie do pana P. Słuchajcie, panem P jeszcze nie grałem, a już mamy nowe przebranie. No to mega fajnie, słuchajcie, w takim razie. On już ma 14 pucharków, dobrze, czyli miał jakąś passę. Gramy dalej, słuchajcie, ale legendarny star drop po pierwszej gierce, to mi się podoba, mam nadzieję, że będzie tego więcej, a już niedługo będzie, słuchajcie, 10 tysięcy, znaczy no niedługo, jeszcze 400 pucharków, ale 10 tysięcy oznacza, że tam też jest gwarantowany legendarny star dropik, także no sobie ładnie na pewno coś dropniemy, ale tego teraz się nie spodziewałem totalnie. Dobra, ja idę po skrzyneczkę, myślę, że legenda Jasiu sobie tam poradzi, a jak nie, to No jak nie, to trudno. No jak nie, to trudno. <laughs> Dobra, idę mu pomóc, chociaż myślę, że on nie potrzebuje pomocy za bardzo. O, widzę, że tam Mortis, ale widzę, dobra, legenda Jasiu już sobie poradził. Pięknie. Wow, tutaj za to się dzieją rzeczy niesłychane. Dobra, mam w końcu naładowany super atak, wielkie starcie, więc nie wiem, czy mi się przyda, ale chciałbym się w końcu rozdwoić, no bo ja nie mam pojęcia, jak to działa, że tu jest dwóch zadymiarzy zamiast jednego. Dobrze, okej, czyli to jest taki decoy jak... A nie, on normalnie strzela? Ej, ta postać jest OP chyba, jak to się naprawdę załaduje. Troszkę długo się to ładuje, to prawda, ale to jest niesamowite, tak się rozdwają po prostu i to jest 6200 HP, więc wcale to nie jest słaba postać. Ta druga jeszcze strzela? To jest naprawdę niesamowite, dobra. Okej, myślę, że od razu możemy grać dalej. Ja tam jestem na tak, dobra, legenda Jasiu za każdym razem chce wyjść, nie wiem dlaczego. Gramy dalej. Ja nie ulepszam nic, nie ulepszam nic, bo jeszcze nie wiem w sumie, czy tą postacią będę grać. Chociaż powiem wam, że no spodobało mi się to, że to się tak rozdwaja. Nie wiem, jak to będzie na wyższych poziomach. Trochę się to długo ładuje, to prawda, chociaż nie miałem też za bardzo okazji się bić, więc może tak troszkę myślę tylko, że to się długo ładuje, tak naprawdę nie. Oprócz tego no rzucam, więc trochę takiej Dynamike, więc spoczko. No wydaje się to sensowne, wydaje się to sensowne. Dobra, legenda Jasiu tam zaraz dobije pewnie. No właśnie, dobił. Pięknie, ja idę od razu po skrzyneczki na środek, bo myślę, że nam się to przyda. Dobrze, zebrane. I tam Nita, zresztą nie tylko Nita, z tego co widzę, tam się... No właśnie, aktywuje wielkie starcie i wielki koniec już będzie tego. <laughs> Ej, leci naprawdę szybko, leci naprawdę szybko. No jeszcze on ma zwycięską pasę tutaj, więc jeszcze szybciej zdobędzie tą 10. klasę, ale nieważne. Ja w swoim tempie 33 pucharki w 3 gry, to jest naprawdę, mi się wydaje, że bardzo, bardzo dobrze. Tylko po co on za każdym razem wychodzi, nie? Skoro i tak dajemy gotowi. Więc gramy dalej. Możemy kliknąć po prostu, że gramy dalej. No ale dobra, skoro tak chcę, to może tak chcę. Ważne, że działa. Może liczę na Star Dropa po prostu za każdym razem, no chociaż w sumie mi jeden Star Drop legendarny poleciał, więc ciekawe, czy uda nam się zrobić to bez porażki, bo do tej pory z Yoshim, no było blisko, żeby to zrobić bez porażki, ale się nie udało. O, tutaj trochę mamy taki fail, ale już sobie poradzimy, dobra. Muszę sobie, wiecie co, ustawienia mikrofonu zmienić, w sensie gdzieś indziej go postawić, bo strasznie zasłaniam sobie troszkę obraz mikrofonem, ale wy to tam tego nie widzicie. Ale tak wam mówię, bo czasem mi to przeszkadza w grze. Dobra. Wow! Ej, co tu zlagowało mi kompletnie? Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale dostałem takiego chwilowego freeza jakby. I nie chodzi mi o tego freeza, co ma dużo milionów subów, tylko takie zamrożenie po prostu. Ojej, to jest przeciwnik. Oj, szykuje na mnie coś. Dobra, odpalam drugą moją postać, która jest naprawdę potężna, słuchajcie. On tam sobie poradził zabić praktycznie. Dobra, ja może pouciekam. No właśnie, bo tak to się skończy. Czy legenda Jasiu da radę tutaj ogarnąć? Co on robi w ogóle? Co to jest za postać też niesamowita? Dał radę ogarnąć, ale nie wiem, czy to nawet będzie potrzebne. Ja sobie tam na autoataku kliknę i pójdę po to, ale mi się wydaje, że właśnie, nawet nie ma takiej potrzeby tutaj zbierania tych Power Cube'ów. Dobra, rozdwajam się. No i nawalam, nawalam. Pięknie. No na razie bezbłędnie, bezbłędnie, ale to są pierwsze rangi, więc słuchajcie, ta bezbłędność jest tutaj zrozumiała, natomiast nie wiem, jak będzie dalej. W razie zbieramy sobie expa, mi się wydaje, że po tej gierce już będziemy mogli sobie kolejnego Star Dropika, czy co to tam jest akurat w karnecie odblokować, bo w sumie nie wiem, czy Star Dropik teraz jest w karnecie następny, czy dopiero następny. Dobrze, nie wiem, która to już gierka, chyba piąta, tak mi się wydaje, że to jest piąta gierka, więc powinniśmy mieć coś koło szóstej klasy, koło tego. Dobra, zaraz zobaczymy. No powiem wam tak, fajna postać. Zdecydowanie cieszę się, że wybrałem ją. Nie wiem, czy to był najlepszy wybór, który mogłem wybrać, bo jak pamiętacie, wybierałem ją właśnie, żeby ją odblokować ostatnio z karnetu. Dobra, kiedy legenda Jasiu sobie tam będzie nawalał się, ja postaram się zebrać Power Cube'y, bo mamy tylko 3, a może i aż 3. Dobra, czy tam na środku ktoś jest? Myślę, że ktoś tam jest. Ojej. Ojej. Ale powiem wam, że już się robi ciężko, już się robi ciężko, a jeszcze nie po... Ej, członek drużyny zginął. Dobra. Jest tam, zrobiłem fraga pięknie. Na środku jeszcze jest... O kurde. Dobra, bo ja zginąłem. Lepiej, żeby legenda Jasiu to jakoś ogarnął, bo głupio by było przegrać teraz. Czy głupio by było, no. Może się zdarzyć, wiadomo. Oj. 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 No niestety, ale no nie jest to do końca taka przegrana. No co prawda nie będziemy mieć już fulla, ale lecimy cały czas na plusie, więc to jest najważniejsze. Więc ile on ma już powerków? 60, ja mam 50, więc no jestem 10 do tyłu. Ups, no tak bywa, tak bywa. Dawaj, gramy dalej. Generalnie ja lubię takie postacie, które mają rzucany tryb, tak jak na przykład właśnie Dynamike czy ta postać. Ale kurczę, jeszcze tak do końca nie jestem przekonany. Na pewno fajny jest ten super atak. Co jest? Zostałem jakiś w kokon zamknięty. Co to było? Zamknęli mnie w kokonie jakimś. Zwykle problemy się robiły dopiero gdzieś koło 8, 9, 7 może, ale koło takiej klasy niskiej? Kurde. Dobra, kolejna gierka niestety, miejsce znowu trzecie, więc podobnie jak poprzedniej, tylko 4 pucharki. No nic, gramy dalej. No teraz dopiero jak mam 10 power cube'ów, to zadaję jakieś sensowne obrażenia. Ta Rosa to nie wiem gdzie idzie, ale chyba nie chcę za bardzo. Dobra, ja się... O, chciałem się rozdwoić, już nawet nie było okazji się rozdwoić, dobra. Jeżeli mnie troszkę gorzej słyszycie, to przepraszam, ale odsunąłem sobie mikrofon, żeby tutaj lepiej grać. Dobrze, dużo questów zrobione, więc na pewno dużo expa wpadnie. 1200 expa w ogóle. No ale dobra, gramy dalej, gramy dalej. Słuchajcie, na końcu będziemy otwierać, także zostańcie do końca, oglądajcie, bo wybijemy 10. klasę na pewno, no.
Dobra, nie wiem, co się stało, zginąłem po śmierci, mi się udało gościa zabić, ale no najważniejsze, że tutaj raczej Jasiu sobie poradzi, bo patrząc na to, ile ma właśnie parę cubów, no właśnie, bezproblemowo, bezproblemowo. Pięknie, lecimy dalej. Dobra, Jasiu zrobił coś, czego zwykle nie robimy. Zmienił zadymiarza, no ale nie mogę do niego pisać, bo <laughs> czat jest wyciszony. Ale jest to zadymiarz, który nadal ma 70 pucharków, więc jest w porządku, bo ma tyle co ja w tym momencie, więc wszystko, że tak powiem, gra. Wszystko jest jak najbardziej tak, jak powinno być. No jest to inny zadymiarz, ale zobaczymy, może to będzie lepsze duo po prostu. Dobrze, no widzę, że rozwala tam, rozwala, więc może to była bardzo dobra zmiana. Kto wie. Dobrze, jest frag, pięknie. Rzadko kiedy mam opcję użyć w ogóle tego rozdwajania, no bo naprawdę długo się ładuje to. Nie wiem, czy to jakiś nerf był tego, czy jak o co chodzi. Czy może mało po prostu obrażeń zadaje. No i piękna sprawa, piękna sprawa. Załatwiony, plus 9 pucharków i czyli teraz będziemy mieć 79. No brakło jednego, gdybyśmy mieli super passę, <laughs> to byśmy lecieli dalej. Dobra, słuchajcie, będzie kolejna klasa wbita. Nie idzie to dzisiaj lekko, trzeba przyznać, że nie idzie lekko, ale siódma klasa wbita. Lecimy oczywiście dalej. Dobra, no to jest chyba kolejna wygrana gierka. Jak widzicie, już się nawet rozdwoiłem. Tylko nie wiadomo, gdzie jest przeciwnik. Jak zwykle się gdzieś tutaj chowają w rogu. Wow, wow, co tam się wydarzyło? Dobra, nie no, trzeba skończyć gościa, bo już nie ma szans, no właśnie. No i mamy, to już będzie klasa, która? Klasa <laughs> nadal siódma, okej. Dobra, będzie chyba kolejna gierka wygrana, jak tylko tego kolcika uda nam się pokonać, a chyba uda. Oj! Dobra, udało się, udało się. Dobrze, że tam rzuciłem, no bo słuchajcie, Jasiu tutaj padł. Ale jest, mamy rangę ósmą, klasę ósmą i lecimy dalej. Mamy wielkie starcie, ale jest też wielki problem. Rozdzieliliśmy się troszkę, niechcący. O, no i właśnie, no, nie pykło, ale dobra, drugie miejsce też jest ok. 7 pucharków dodatkowych i już za chwilę klasa dziewiąta. Dobra, jest wielkie starcie, ale jest wielki problem znowu. Oni zamknęli mnie w kokonie jakimś, no. Jak ja tego nie lubię. Co to za kokon? Nie wiem, czy tutaj Jasiu sobie poradzi. No, bez Power Cube'ów raczej <laughs> ciężko to było, ale dobrze, kolejny raz drugie miejsce, no. I mamy klasę dziewiątą. Dobrze, no to ostatnia prosta, że tak powiem, przed nami i będzie klasa dziesiąta. Dobra, ponownie wielkie starcie, ale gościu ma 14 Power Cube'ów, nie? 14 Power Cube'ów. Ja nie mam żadnego, na przykład Jasiu też nie ma żadnego.
Czy jest szansa, żeby to wygrać? No, ciężko było, ciężko było, ale mamy plus 7 pucharków. Więc ostatnia prosta, nawet jeżeli będziemy mieć teraz drugie miejsce, to powinniśmy zgarnąć 10. klasę. No i dobra widzowie, wielkie starcie, ponownie coś nam nie idzie za bardzo, więc drugie miejsce zgarniamy, drugie miejsce i to już i tak będzie chyba wystarczyć, żeby wbić 10. klasę. Czy mam rację? Mam rację. Dobrze, w takim razie Legenda Jasiu, bardzo Ci serdecznie dziękuję za wzięcie udziału w tym odcinku. Możemy tutaj napisać, muszę spadać, miłej zabawy, także dziękuję Ci, Legenda Jasiu, ale chyba wrócę mimo wszystko do nagrywania takiej serii z Yoshim, chyba żebyście chcieli wy na przykład, żebyście wy chcieli na przykład ze mną zagrać jak najbardziej. Teraz otwieramy, słuchajcie, to co najlepsze, czyli monety, błyskotki pewnie razy dwa, ponownie kredyty do Spike'a, kredyty do Spike'a, Spike już coraz bliżej, no a teraz jeszcze czeka nas Stardropik, niestety zwykły, chociaż dzisiaj ten legendarny i tak mnie zaskoczył. 9800 pucharków, co oznacza, że jest Stardropik jeszcze tutaj i tutaj też rzadki. I już widzowie niedługo będziemy mieć legendarny Stardropik i kolejne 10 000 pucharków. Dziękuję Wam za oglądanie, siema, cześć!